Jago, wybaczcie, że się nie przywitałam na samym początku, ale mój dzień potoczył się zupełnie inaczej niż chciałam i teraz też nie siedzę na kanapie, bo kanapa jest zawalona praniem.
A już nie chciałam zwlekać, chciałam się przywitać i pokazać Wam, co kupiłam, bo jak widzieliście na przebitkach, wyszłam z domu, wsiadłam do auta i pojechałam razem z mamą. Mama po mnie przyjechała, pojechałyśmy razem na zakupy. Mama chciała, żeby jej pomóc w zakupach, jej do domu, a przy okazji ja pomyślałam, że zrobię tajemnicze zakupy świąteczne, nie mówiąc jej po co i dlaczego, no bo chciałabym zrobić w tym roku Mikołajki mojej japońskiej rodzinie. Wiecie już, że nie obchodzę świąt, nie obchodziłam i jest to dla mnie coś nowego, coś obcego, dla nich tak samo, więc pomyślałam, że taki malutki polski akcencik przemycę i zrobię im taką małą, słodziutką paczuszkę i wrzucę im do buta albo do skarpetki. No z mamą będzie gorzej i z bratem, bo muszę iść do nich do domu i im podrzucić do buta, ale Pimpkowi wrzucę od razu z soboty na niedzielę, tak, bo niedziela jest 6 i widzieliście, byłam w sklepie, były różne rzeczy, ale co wybrałam? Wybrałam takie czekoladowe lizaki, ponieważ one zawsze są dobre, przepyszne, typowo świąteczne czekoladowe lizaki. A też chciałabym, żeby to był mały prezent, żeby naprawdę się zmieścił do buta. Więc kupiłam też opakowanie Haribo świątecznych. To są prawdopodobnie zwykłe żelki w środku. Tak widzę tylko, że kształty mają jakieś gwiazdki, choinki i takie różne. Więc taki też zestaw. Kupiłam też praliny od Lindora, bo jak zapytałam mamy, czy kiedyś jadła, bo byliśmy razem w sklepie i zapytałam, mamo, jadłaś kiedyś Lindora? Nie. Ja mówię, kurde. No to kupuję pralinę. To są chyba 4 albo 5 w opakowaniu. Chyba 5. W każdym razie każdemu wrzucę po pralince z Lindora. I jeszcze takie typowe, świąteczne talarki czekoladowe z różnymi obrazkami. Takie, no słodkości, słodkości. A dla siebie, w ogóle dla siebie, no dla siebie, no. Podzieliłam się z mamą, dlatego już tak ubyło. Yuzucia, ta jest akurat koreańska, ale i tak jest bardzo dobra. Ja pierwszy raz yuzucię dostałam od Tamary. Bardzo Ci dziękuję za to nowe doświadczenie życiowe, bo faktycznie yuzucia jest bardzo droga, zwłaszcza ta japońska. Można oczywiście zrobić samemu, ale to trzeba mieć dobrej jakości miód, trzeba mieć dobre owoce. Ja się na tym nie znam i po prostu po japońsku zamiast zrobić, bo Japończycy zamiast zrobić, to zawsze kupują. Wiadomo, że są osoby, które robią tak jak torty świąteczne czy czekoladki i tak dalej, ale zazwyczaj wszystko się kupuje, zamawia. Więc ja na promocję kupiłam yuzucia, a że mama nie piła jeszcze takiej yuzucia właśnie w takim dżemiku. Pokażę Wam później, jak zrobić. Nie piła mama właśnie jeszcze takiej w dżemiku, to jej odlałam no tak z 1/4 słoika. Chciała tylko na jeden kubeczek, na jedną czareczkę, ale powiedziałam, nie, mama, w ogóle się nie wygłupiaj, tyle ile mi się naleje, to tyle dostaniesz. Także kupiłam jeszcze yuzucia, ale to sobie wieczorkiem zrobimy. I kupiłam coś, co po prostu wpadło mi w oko i ja wiem, że Pimpek będzie zadowolony. Nie wiem, czy znacie taką przekąskę jak precy. Precy.
Zazwyczaj to są słone przekąski, coś jak poki, ale bez czekolady, po prostu różne smaki. I zafascynowało mnie to, bo nigdy nie widziałam, żeby był taki zestaw. I tutaj z tyłu mamy opisane, że jest to zestaw z różnych miejsc w Japonii. Całą Japonię mamy po prostu wycieczkę smakową po Japonii. Tak mnie to jakoś po prostu chwyciło, a był tak tani ten zestaw, chyba 400 coś jenów kosztował, a normalnie opakowanie preców kosztuje 200 jenów. No tam, no z podatkiem 200 jenów, niecałe. Więc mega się opłacało. Jest na przykład mentaiko, zielona herbata, yuzu, wasabi, tutaj patrzcie, chrzan wasabi narysowany. No mega, tak mi się to podoba. Stwierdziłam, kurde, bierzemy. I z pimpkiem może przetestujemy. Dajcie znać, co o tym myślicie. Widzę już smak, który mi nie posmakuje. Jabłkowy, ale na pewno pimpek zje, więc takie coś fajnego kupiłam. Bardzo mi się to podoba. Może na inny odcinek. I dlaczego poszłam w ogóle dzisiaj na zakupy? Chciałam Wam pokazać, jak wyglądają japońskie sklepy, jak jest pomieszane właśnie Boże Narodzenie, o którym oni nie wiedzą, czyli bardziej Christmas, święta, z nowym japońskim rokiem. Widzieliście ozdoby na nowy japoński rok. Postaram się je podpisać, żebyście wiedzieli, które jest które. Ale no, w japońskich supermarketach, w japońskich, jak to się nazywa, shopping mally, nie przypomnę sobie słowa, napiszę na dole, jak sobie przypomnę. W każdym razie we wszystkich takich miejscach, no nie jest, że tylko święta, ale od razu też wjeżdża nowy rok we wszystkie ozdoby i jakieś potrawy, tak jak wczoraj widzieliście niby katalog z ciastami, tak był jeszcze osobna część na osechi ryori, tak, czyli te noworoczne potrawy. Chciałam Wam to pokazać, dlaczego? Bo zazwyczaj na początku miesiąca jest tego najwięcej, a im dalej, no tym jest tego mniej. I też jak wybije 25 grudnia, to drugiego dnia, 26 już nic nie będzie związanego ze świętami w sklepach. Wolałam już teraz iść o normalnej porze, jakiejś takiej popołudniowej, żeby Wam pokazać, jak jest mało ludzi, jak sobie mogę łazić, nagrywać. No, także lokalny tutaj supermarket w miejscowości, gdzie mieszka moja mama, mamy już za sobą. Jeszcze pojadę do Tokio oczywiście, ale to w sobotę. To też Wam pokażę, jak Tokio wygląda na święta przygotowane. No, będzie się dużo działo, więc zostańcie na kanale. I jeszcze zanim się rozłączę, to chciałabym otworzyć kalendarz adwentowy, bo się bardzo jaram. Chciałam też kupić dzisiaj kalendarz adwentowy, ale no widzieliście, że były takie jakieś dziwne, duże, drewniane. Nie wiem, czy one coś w środku miały, czy jeszcze samemu trzeba coś kupić i wsadzić do środka, no nie wiem. Ale wiem, że mój kalendarz mnie na pewno nie rozczaruje. Dzisiaj mamy kopertę numer 3. Jest jakaś taka płaska i malutka. Zobaczymy, co tam będzie. Jaram się, strasznie się jaram. Ja uwielbiam, uwielbiam niespodzianki.
Jiangjiang! Oh my god! Ale jest naburmuszony słodki. A wiecie, co to oznacza, jeżeli to jest breloczek? Że znowu będzie ASMR ze ściąganiem folii. Dzięki za wszystkie komentarze, że się Wam podobało. Miałam obiekcję, czy dodawać fragment, jak zdejmuję folię, ale mnie to osobiście sprawia taką satysfakcję, że chciałam się podzielić i Wam też pokazać. Więc już nie przedłużam. Rozpakuję to maleństwo, znowu posłuchacie, jak pięknie zdejmuję folię i odzywam się do Was później. Muszę teraz zrobić kolację dla Pipka, bo wróci za niedługo z domu. I moje piękne choinki. Dajcie znać, czy widać choinki w tle, czy jeszcze może kupić większą choinkę. Nie, chyba nie. Chyba takie wystarczą. Widzimy się za chwilę. Wan Ying trafia do swojej rodzinki. He, he, he. Już mamy Landziana i Weia, a teraz jeszcze Wan Ying. Inaczej, Jiangjing. Wiem, moja wymowa chińskiego jest świetna. Zrobiłam sobie bardzo słodką herbatkę yuzucha z takich cytrusów japońskich yuzu oraz miodku. Ale zanim się jej napiję, bo jest bardzo gorąca, pomyślałam, że przekąszę sobie jedną czekoladkę z tych, które przyszły wczoraj i mój wybór padł na tą blueberry. Jestem mega ciekawa, jak będzie wyglądać. I na dowód, że żadne z nas się nie dorwało, wciąż wszystkie czekoladki są nieruszone, tak jak były.
Jest tak strasznie, strasznie zimno, ale nie chcę włączać nawiewu, bo jak włączę, to będę cała czerwona na twarzy, bo tutaj jest nawiew i moje włosy wszystkie uciekną. Więc tym akcentem, czekoladkę już zjadłam, <laughs> tym akcentem z Yuzucia na koniec się dzisiaj z Wami żegnam. Dzięki, że jesteście, że mnie wspieracie, że komentujecie i że się Wam te enmasy podobają. No dzisiaj było tak troszeczkę inaczej, jutro nie wiem, zobaczymy, co jutro będzie. Nic nie zdradzam, nic nie mówię. Niespodzianka, niespodziewajka, jestem jak święty Mikołaj w tym roku. Dzięki jeszcze raz wielkie, trzymajcie się cieplutko, uważajcie na siebie i do zobaczenia jutro. Bye bye.